Więc witam. Większość dzisiejszego dnia spędziliśmy na wodzie. Błąkaliśmy się wśród tych skał. No wszystko poszło dobrze. Błędu nawigacyjnego żadnego nie popełniliśmy. Przeszliśmy elegancko. Wspomogę się teraz Navionicsem, bo nazwy tu są łamiące język, a do tego jeszcze takie, że Navionics nawet nie pokazuje tej miejscówki, w której stoimy, jako port, tylko jako miejsce takie no, do zatrzymywania się na bojach, coś, ale porcik jest, także informujemy, jest normalny port, można stawać na bojach, stać alongside.
Nie, no to
No my stoimy normalnie na mooringu, pokażę to.
nie, port normalny zaznaczony.
Co tam jeszcze? Aha, 17 mil zrobiliśmy, krążąc wśród tych wysepek przez no prawie 6 godzin. 6 godzin generalnie, tak, bo ja później włączyłem o kilkanaście minut, także 6 godzin nawet z ułamkiem jakimś zrobiliśmy. I teraz przejdę do tego miejsca, gdzie stoimy, więc Navionics pokazuje to jako najbliższą miejscowość Stangudden. Stangudden. Tak się nazywa przy tym porciku. No cóż, no teraz sobie odpoczywamy już. Pogodę mieliśmy całkiem fajną w ciągu tego dnia. Zapowiadało się nie najlepiej, bo od rana były burze, kropiło troszeczkę, ale później było prawie 100% słoneczko. Od czasu do czasu wiatr taki od 2 do 4, także raz wiało delikatnie, raz tam podwiewało trochę mocniej. Zresztą zza wysp, no to ciężko to jest nawet określić, bo wchodziliśmy w cień wyspy, no to wiatru nie mieliśmy. No co, więc teraz na kolacyjkę, bo widzę, że tam Elżbieta już je kolacyjkę, to nam też już ślinka zaczyna lecieć.
No tak.
To
Jak dostaniemy?
do jutra. Aha, mam nadzieję, że to pójdzie, bo mamy prąd, także tutaj, ale nie wiem jak z internetem.